Klasy integracyjne działają w dwóch legionowskich podstawówkach, Szkole Podstawowej numer jeden i w Szkole Podstawowej numer dwa. Decyzja władz miasta o zmniejszeniu z osiemnastu do dziewięciu godzin pracy nauczyciela specjalisty wywołała ogromne zaniepokojenie rodziców. W ubiegły piątek w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej numer dwa odbyło się w tej sprawie spotkanie rodziców z dyrekcją i nauczycielami placówki.
Problemem jest to, że jedna pani nauczycielka będzie musiała w ciągu jednej lekcji przeprowadzić sześć różnych programów, ponieważ jeden program dla dzieci zdrowych oraz pięć zupełnie różnych dla dzieci z orzeczeniami. Więc trudno sobie wyobrazić sytuację, gdzie jedna pani się po prostu podzieli na sześć kawałków.
Ja z perspektywy rodzica dziecka, które jest integracyjnym dzieckiem, mogę powiedzieć tak. To, jak on się uczy, jego wszelakie sukcesy w ogromnej mierze są zasługą tego szkolnictwa integracyjnego. Tego, że jest nauczyciel, który jemu poświęca uwagę, dzięki temu on jest w ogóle w stanie osiągać konkretne wyniki.
Władze miasta bronią jednak swojej decyzji. Piotr Zadrożny, zastępca prezydenta Legionowa odpowiedzialny za legionowską oświatę, tłumaczy, że w zamian za odebrane godziny, w których nauczyciel specjalista jest obecny na lekcji, będzie on mógł pracować indywidualnie z dziećmi wymagającymi szczególnej opieki.
Którą na, nakłada na samorządy, samorządy również w zakresie niepełnosprawności. Więcej czasu mają spędzić z indywidualną już pracą z dziećmi, więc wyrównując chociażby te braki, które, e, które ma dziecko. Mają być to zajęcia po lekcjach, mają być to zajęcia indywidualne, w związku z tym wydaje mi się, że jest to właśnie z korzyścią dla, dla uczniów niepełnosprawnych.
A co z dziećmi, które nie mają orzeczeń? Rodzice obawiają się tego, że w momencie, gdy przez połowę zajęć na lekcji będzie tylko jeden nauczyciel, nie wystarczy mu czasu na pracę z uczniami zdrowymi.
Nauczyciel zwykły, nazwijmy go tak, będzie musiał znacznie więcej uwagi poświęcić dziecku integracyjnemu. Ogromna szkoda dla dzieci, szczególnie uzdolnionych, a jak rozumiem, właśnie w tych klasach integracyjnych jest nabór dzieci szczególnie zdolnych jako dzieci nieintegracyjnych, żeby to zrównoważyć, żeby ten poziom był trzymany.
Prezydent Zadrożny zapewnia jednak, że wprowadzona zmiana nie wyklucza możliwości zatrudnienia dodatkowej osoby, która pomagałaby nauczycielowi podczas lekcji w klasie integracyjnej.
Jeżeli mamy do czynienia z niepełnosprawnością e, ruchową, to jest możliwość asystenta. Również w przypadku, gdy mamy przypadki na przykład A D H D e, czy jakichś zachowań niebezpiecznych, również istnieje możliwość i to jakby przewiduje, przewidują nasze standardy, które chociażby zostały przedstawione dyrektorowi, a także prawo oświatowe zatrudnienia właśnie takich asystentów, a więc nie, nie nauczycieli, ale osób, które będą opiekowały się, dbały o ten, o ten porządek i bezpieczeństwo na lekcjach.
Tylko czy te argumenty przemówią do rodziców dzieci z klas integracyjnych? Na piątkowym spotkaniu ustalono, że umówią się oni na spotkanie z prezydentem Legionowa i będą chcieli poznać przyczyny takiej, a nie innej jego decyzji. Spróbują także namówić go do powrotu do dotychczasowej formuły zajęć.
Warto też wspomnieć, że klasa szósta integracyjna ze szkoły podstawowej numer dwa zdobyła największą ilość punktów na tegorocznym sprawdzianie kompetencyjnym szóstoklasistów. Czy w nowej formule zajęć taki wynik uda się powtórzyć? Czas pokaże.